Yo, z tej strony Fioletowy Bambus i mam zaszczyt zaprosić was do oglądania którego to już odcinka, czwartego bądź piątego z serii Zagrajmy w Dragon Ball Advanced Adventure. No to grajmy na średnim poziomie, na historii oczywiście. I stąd udajemy się do Tenkai Budokai, jeżeli dobrze pamiętam. Coś w tym stylu, tak. Nie, Tenkaichi Budokai, spoko. Na jakieś mistrzostwa. W końcu przybywają na miejsce. Zwyciężając w kwalifikacjach, Goku wchodzi do samego turnieju. A, już zwyciężyliśmy, nie walcząc, spoko. I tak, ja mam trochę, że tak powiem, zapomniałem może, co dokładnie mam robić, żeby wykorzystywać skille. Dokładnie już nie pamiętam, ale co tam? Co mnie to obchodzi? Hej wszystkim! Pustelnik. Jak poszło? Przyszedłeś dalej? Aha. Bulma. Udało ci się. Tak, w końcu bardzo dużo trenowałem. Wspaniale. Dobra robota. Hehe. Do zobaczenia później. No to więc za chwilę zaczną się walki. Pierwszy pojedynek turnieju. Goku kontra Guilain. Zawodnik Goku? Goku, jesteś tu? Goku, co ty wyprawiasz? Ha, ha, ha. Za bardzo się mnie boi. Hmm? Ale sobie pospałem. Jestem Goku. Drażnisz się ze mną? Speaker. Rozpocznijcie pierwszą walkę. Tak, rozpoczynamy walkę. Ej, on miał lecieć w powietrze chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Tak i... Nieźle, nieźle. Tak, i uderzamy w niego. Wow, jakieś kolejne skille się uczymy. Ale on jest słaby, naprawdę. Wow, przechytrzył nas. On miał polecieć w powietrze. A, to jest inny skill. Wow. On nam... Już nie mamy chyba tych. A nie, coś mamy, dobra. Spoko, tak długo leżymy. Dobra, chcę się... A, coś takiego. I patrzcie, jak zaraz poleci w powietrze.
Wow, ależ uniki. <laughs> Dobra, kończymy to. Mam nadzieję, że nie ma tu dużo strasznie życia. Myślę, że to jest tylko jeden pasek życia, ponieważ... I pięknie! Wygrywamy pierwszą walkę. Nieźle, wygrałeś, nieźle. Tak, jestem zadowolony. <laughs> Hehe, prościzna. Ale jesteśmy Braga, jesteśmy Braga, tak, Braga, Braga, Braga. O, jesteśmy wow, moi współplemieńcy. Zwyciężę i zdobędę dla was wodę. Co, wodę? Goku, powodzenia. <laughs> W porządku. Nie mogę przegrać tej walki. Możesz, możesz. Rozpocznijcie drugi pojedynek. Patrzcie, jak pięknie się walczy. I patrzcie teraz, jak się walczy. O, i wow, wow, wow. I teraz patrzcie, jak go odrzuci. A nie, coś mi się pomyliło, ale dobra. Nieźle. I... O nie, nie uderzyliśmy go niestety. Bijemy to go tam, jak tam popadnie. Napełniamy sobie ten... O, patrzcie. Zróbmy... Ej, nie ma tego czegoś... Ja patrzyłem, chciałem zobaczyć, czy nie... Wow, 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 ale nas pokonuje trochę. Chciałem zobaczyć, czy nie możemy użyć... No nie, coś mi się pomyliło, sorry. Chciałem użyć coś w stylu właśnie tego... Jak to się nazywało? Z tym. Z tak tą liną machałem, czy czymś w tym stylu. No ale dobra, jak nie można, to nie można. Dobra, pokonajmy tego Namasa, bo już jest widać trudniejszy trochę. Koniec z nim. Jeszcze żyje? No dokończmy już tą walkę. I koniec. KO. Knockout. Jecia! Wygrałeś. Pięknie. Ciekawe, ile będzie pojedynków. A Goku taki zadowolony, taki jak już mówiłem, Braga. <laughs> Wygrałem, ale i tak jesteś całkiem silny. O, już finał? Już koniec? Jackie Chan? <laughs> Bardzo mnie cieszy możliwość walki z tak potężnym staruszkiem. Wow, nie będzie taryfy ulgowej. Ale to szybko mija. Jak już byśmy szybko wygrali, to już będzie koniec odcinka. Nie, nie wierzę. Mogę powiedzieć to samo. Dobra, teraz musimy się skupić na walce. W porządku, rozpocznijcie walkę finałową. Dobra. Wow, będzie problem. Wow, on ma więcej tej. Wow, wow, wow. Łohoho.
Wow, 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 ale dostajemy po tyłku. Łohoho. Ojojojojoj. Nie, nie, nie mamy szans z nim. Przecież. Przecież my nie mamy naprawdę z nim szans. Jak mu nawet nie zabraliśmy ani jednego <laughs> tego, nie. Nie wierzę. Może go w końcu wyrzucimy w powietrze? Może się uda? Nie, nie da się go wyrzucić w powietrze, jak próbuję. A nie da się, da się. Wszystko się da, jak się chce. Wow, czego on tak nieraz nie zadaje tych ciosów? Mam nadzieję... No i tam, bijemy na pałę. Może się go... A nie, on ma dwa paski życia. Nie, no nie wierzę. To jest na serio głupie. Przegraliśmy zaraz. <laughs> Dobra, koniec. Przegraliśmy walkę finałową. Trudno się mówi. Przegrałeś. O, może spróbować ponownie? Próbujemy. Co? Mamy tylko 3 szanse, żeby z nim wygrać? Przecież to nie mamy szans. Jak on ma dwa życia, a my tylko jedno. No, może będziemy go unikać walki? Naprawdę nie wiem, jak mamy z nim wygrać. Może tak? Ej, jak on sobie odnawia życie, czy co się dzieje? Ja tego nie rozumiem trochę. Dobra. Możemy już zadawać ciosy. A właśnie, garda była chyba, nie wiem jak. Już zapomniałem, jak była garda. No dobra, nieźle. Jeszcze raz pójdźmy z nim bić się. No nawet nieźle na razie. Dobra, musimy unikać walki, już nie mamy siły. No już mamy, w końcu. <laughs> To zielone to jest siła. My naprawdę musimy wygrać w tych mistrzostwach. On już nie ma siły, musimy go wykończyć teraz. Tak, pięknie. Pięknie, no nieźle na razie. I zaraz znowu kończy mu się siła. Nieźle, nieźle. I znowu musimy go bić w tym powietrzu. No nie. I znowu mu się odnowiła i znowu trzeba go wykończyć. Pięknie idzie nam. Ej, no możemy jeszcze tą walkę spokojnie wygrać. Niech mu się to szybko znowu skończy ta siła. Ja cię kręcę, już znowu się to odnawia. No nie, żeby nas tylko nie pokonał. Teraz koniec, koniec, koniec! Naprawdę myślałem, że z nimi mamy szansę, a teraz już widzę realne szanse na wygraną. Teraz trzeba go pięknie, pięknie w papcia dać. Pięknie! No, no, no. Bijemy staruszka, ale no sam chciał tego.
Pięknie, pięknie, koniec, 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 K, O, jeszcze powinno być N I E T. Pięknie, wygrałeś. Myślę, naprawdę, pierwsza walka nam poszła łohoho, a druga już pięknie wygrywamy. Udało mi się, udało, wygrałem. W końcu Goku został ukoronowany jako zwycięzca turnieju. Jednakże ponownie wyruszył w podróż na poszukiwanie kuli, pamiątki po dziadku. Co już się zbierasz? Strasznie ci się śpieszy. Znowu będziesz ich szukał? Aha, będę mógł w międzyczasie trenować, więc mi to odpowiada. No to ja uciekam. Obłoku Kinto. Trzymajcie się zatem. Dobra robota. Otrzymałeś przedmiot do kolekcji peruka Jackiego. <laughs> Jackiego perukę dostaliśmy, spoko. Teraz możesz wybrać Jackiego do walki 1 na 1. Spoko, nie włączaj konsoli. Dobra. I gdzie będziemy się udawać? Do wieży muskułów. Powiem wam tak. Chyba będę kończył dzisiejszy odcinek. Wiem, on trwa jedynie 10 minut. Ale nie chcę już go, powiedzmy, zbytnio przedłużać. Dobra, był to taki, nie wiem, krótki odcinek, w którym wygraliśmy całe wszystko, pokonaliśmy te mistrzostwa świata czy tam coś. Dobra, ja się z wami powoli żegnam, nie zapomnijcie ocenić, skomentować oraz zasubskrybować kanału lub nawet zalajkować fanpage'a na Facebooku. No to ja się z wami, no jak już mówiłem, żegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z serii Zagrajmy w Dragon Ball Advanced Adventure. No to yo wariaty!